W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pełne boleści i niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści i niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści i niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści i niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści i niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twojego niepokalanego serca. Pełne boleści i niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Matko Boża, rozlej na całą ludzkość działanie łaski Twojego płomienia miłości, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i dołączenia do codziennej wspólnej modlitwy.